A dobrze, zaznaczyłem. Mm, hmm, hmm, hmm. Kurde, co mówicie tutaj? Na tą galerię?
Gdzie?
Tam jest zawsze pełno siana. W strefie pełno siana.
Galerii?
No.
No to, to leć.
A tutaj. Tam.
Nie wiem, czy chcecie na ten policyjny od razu? To tam pewnie ludzie będą lądować, nie? Na ten policyjny, tam gdzie są te bronie.
Hmm. Na, na, mm, <clears throat> na galerię.
Czy od razu na galerię?
No.
Na tego, na parking.
Na parking?
Gdzie są? Gdzie są jacyś?
E, czysto.
Obok.
Polecieli tam dalej.
Tu, tu są też ludzie, tam jest. Ale ogólnie w miarę, w miarę.
Mamy cele. Do roboty.
Dobra, jest na trzy kewy. Tu, tu biegną, biegną w naszą stronę. Tu i tu. Oni się strzelają. Skoczył do wody. Płynie do nas.
Nad nami B S P wroga.
Tu jest na trzy kewy.
No, ja mam.
Łe.
Tu gdzieś gościu koło nas wypłynie, nie? Tu wskoczył do wody, jak strzelałem do niego, więc gdzieś tu musi wypłynąć.
Wrogi B S P aktywny.
Oni się strzelali między sobą. Safe ktoś tutaj ma.
To?
Mówię, zadanie ktoś ma safe.
Dobra, gdzie te kawy?
Tam ci zaznaczyłem gdzieś.
Ale nie widzę ich nigdzie. Już znikły.
Co ty gadasz?
Dobra, leżą. Dobra, leżą, leży.
Dobra, idziemy na samą górę, przechodzimy do galerii, nie?
Czy ty tym schodkiem? Znaczy tym przejściem, tą kładką tu. Ja już jestem w galerii ogólnie, chłopaków.
A, bo tu jest ta kładka. No właśnie nią chciałem przejść, ale myślałem, że ona wyżej jest. Cały czas oni z tej strony idą typy, nie?
Tu czekaj, amunicja.
Zbliża się chmura gazu.
Mhm.
Dawać sianko, kur... Ktoś się strzela.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
Przyjechali samochodem.
Mhm.
Ktoś się strzela. Chodźcie bliżej siebie wszyscy. Arek, kewa zakładaj.
Ale właśnie.
Oni się tam strzelają właśnie z tym, tym. Co, idziemy na tył galerii?
Jesteś na piętrze, nie?
A, a ty jesteś na dole, tak?
No, no. Idziemy na piętro.
Mam bezpa, puszczam.
Wrogi B S P w sektorze.
O kurde, na galerii już jest, znaczy na tym tym jest jeszcze już gościu.
Nad nami B S P wroga.
Sorry chłopaki, ale mi się chyba myszka włączyła zaś. O, pierdolę.
Cała trójka jest tutaj, wchodzi od tej strony. Musimy iść tędy. Chodźcie pany. Bo nas dorwą.
Ja bym poszedł na sklep.
Na sklepie są. Wszystkie budynki są obsadzone wokół sklepu.
Mhm.
Nie damy rady. Tutaj było w miarę czysto. Tam się strzelają. Na galerii już tych trzech ziomków jest, nie?
No.
Idziemy wyżej?
Mhm.
Chodźcie na te górki. Tu mamy przewagę.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Ogólna strefa jest tam na górze.
Tak, tak, wiem, dlatego widzicie gdzieś kogoś z tyłu?
Nie.
Tam ci jeszcze na galerii siedzą.
Mm.
No dobra, idziemy do góry, nie?
Tak. Kurwa, chyba będziemy jako pierwsi na tej górze.
Do wszystkich trwa ucieczka z więzienia.
Kurwa, no.
E, oprócz tych z gułagu.
Arek.
To.
Masz.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Żebyśmy mieli każdy jakby co, żeby kogoś zrzucić.
No.
Nie ma zrzutu nad nami?
I tak nie ma sklepu. Mm.
Ale w razie W. Idziemy na samą górę, nie?
Uwaga, trwa ucieczka z więzienia.
Mhm.
Teraz wszyscy będą wracać na ten.
Tracicie teren.
Kurwa, nie mam, nie mam widoku na ten.
Na zrzut będą Mamy środek strefy. Leci jeden tu.
Wasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Ty, pany.
Mm.
Tu nikt nie wylądował.
No.
Ten gościu teraz ląduje. Tego dojebać. To wywalicie ze snajpy?
Tak.
Ta.
Tu jest gościu. O kurwa.
Tam jest.
No, z wiary tu jest w chuj.
Dostał, leży.
Ty. Tu jest.
Tak jest. Ostrzał moździerzowy rozpoczęty.
Walnąłem nalot.
Dawid, tam.
Znaczy ten. O, mo...
Tam jest, nie? Na zrzut poszedł.
Dostał. Dostał.
Dobra, mamy bardzo dobrą pozycję, ja obstawiam tylko plecy.
Patrz, obstawiajcie plecy jeszcze, nie?
No
Tam jest, jest.
Dobra, zabity tamten.
ja patrzę na plecy, ja patrzę cały czas.
Tamten zabity. To było tutaj na górce, zginął.
Trafienia.
Tego na dole nie widzę.
Lecę czysto.
Ty, ale gościu miał zeza. Trzy razy serię walili do mnie, nie? Ani jeden nabój mnie nie trafił.
No.
To nie wiem, jak on swój zrzut wziął i, i, i taki ten, takie słabe broń miał, czy co?
Ej, są tam, są wysoko,
Tam jest.
Dobra, to jest daleko.
są wysoko. Patrzcie na prawo, na prawo, u góry.
Kurwa. A jak tam dół, plecy ci z galerii cały czas mogą przyjść.
Zbliża się wrogi nalot.
Nalot. Uciekamy, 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 nie zastanawiać się.
Nalot, nalot.
Arek, ląduj.
Wiem.
Chodź tu, o właśnie, tu jest dobra miejscowa. O nie, kurwa, strzelają!
O, ty kurwa.
Koniec walki.
No.
Sektor czysty.
Na róże, na róże.
Gdzie oni są?
Na róże leży baba. Nie żyje.
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione. Radzę korzystać.
Podnoście się, podnoście się. Czysto.
Ale serię zajebała, stary.
No.
<clears throat> Ale jebana się wkampiła na tej róże.
No ja jej nie widziałem, stary. Spojrzałem jeszcze w tamtą stronę.
No, ja, ja widziałem, bo jak do was strzelała.
Ale sama była widzę.
Znowu ktoś gdzieś.
Ej, znowu.
Z tyłu.
No, kurwa.
Chowaj się, chowaj się.
No, próbuję.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Teraz mogę. Osłaniaj nas, Wojtek, ostrzeliwuj ich. Nie z tej strony, z tyłu, plecy.
No ja, ja mam, ja walę do nich, spokojnie.
Aha. Gdzie oni są?
Chyba. Tu.
Rzucam ten z amunicją tutaj.
Zbliża się gaz. Pozostało dwudziestu pięciu.
Uważajcie, lecą granaty.
Kurwa.
Jeden ma kawy zbite, kawy zbite jeden ma.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
Kewuj się, Arek.
Nie mam.
Tu mu broń kurwa wystaje cały czas chujowy.
Wiem, wiem.
Ząd.
Dostał kewy zbite? Prawie leży, kurwa. Masz, Arek. Kewy podnoś i zakładaj tyle, ile możesz. Oni muszą iść do nas, ale oni poszli na górę. Pany, idą na górę.
Mm.
Dostał kewy zbite.
Musimy mieć tak, żeby się mieć za czym schować. Taka dobra pozycja.
Ej, jest, jest tam jeden, tam jest dwóch też.
A jak ten z góry? Wali, jest. Tu, bieg. Skoczył. Tu będzie wychodził za tej górki.
Ale, kurwa. Padł na sam dół, o nie.
Dostał, headshot. Kurwa, headshot dostał, headshota.
Kurwa, teraz ja spadłem.
Kurwa, ja wskoczyłem. Dałem się.
O, ja teraz ja dostałem banie.
Dobra, ja jestem. Chodź tu.
Dobra, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie.
Pa, i spadł na sam dół.
Podnieś mnie ktoś. Skoczcie do mnie.
Idę.
No, Arek już leci do ciebie.
Szybciej. Dzięki.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Idę po swoje bronie. Tu jest rzut, nie? Pamiętajcie.
No.
Ale będzie się trzeba wbić do góry.
Kurwa, jeszcze... O. Myślałem, że mi się ten chód z tego, kurwa, zrzutu zaciął, nie na ekranie.
Uważajcie, pany, bo oni są koło nas, nie? Tamci, trzeba się tu zakraść. Tak, żeby wam łeb nie wystawała. Strzelają się między sobą, nie? To, to nie do was, nie?
Można skoczyć na tą górę. Ej, tu, tu... Tędy, nie, do mnie nikt. Tędy można wchodzić, dycha.
Nadlatuje chmura gazu.
Kurwa, ja nie mogę. Dobra, jakoś idę.
Widzę, le, leżą tu, leży dwóch gości, kurwa, jak przyjdziecie, będziemy napierdalać razem,
Ktoś z drużyny jest poza bezpieczną strefą.
To wal, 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 wal.
to je zabiję, kurwa. Kewy zbite.
Leży.
Kurde.
Leżą oboje.
Zostało tylko dziesięć.
Zabici oboje.
Zajebiście, zajebiście.
Kurwa, no nie mogę do ciebie wskoczyć, bo mi chuj strzeli. Znowu mnie pokona... Dobra, jest. Skoczyłem. O, mnie te skały denerwują. Dobra, idę tu trochę niżej.
No.
Strzelają!
Ej, walą, walą do mnie.
Chowaj się. Plecy.
Schowałem się, schowałem, leżę.
Zabity. Zabity. Cię podnoszę.
Podnieś. Jest.
Hewuj się, chowaj się od razu.
Kewuję się, chowam się, kewuję się.
Ty, tędy nie można wejść, trzeba tu już od razu do góry, Wojtek.
Mhm.
Przeładować.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Ostatnia strefa. Powoli, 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 powoli. Cały czas musimy się przesuwać do przodu, nie?
Mhm.
Trzy drużyny. Uważajcie, czekajcie, czekajcie.
Pełne skupienie.
Jest gościu.
Jeszcze jeden tutaj do... niżej trochę. Leży.
Nie żyje, nie żyje.
Została już tylko piątka.
Powalony.
Jeszcze pojedynczo.
Wali do mnie.
Skąd?
Z lewej, z lewej, z lewej, gdzieś, z lewej, z lewej, nie wiem gdzie.
Się zrzucę to.
Jeszcze jeden.
Nie wiedzieli, z kim zadzierają.
Brawo.
Dobra robota.
Okej, super.
Kurwa jest, ale to było piękne. Zapisuję. To była, to był akurat piękny mecz. No mówiłem, kurwa, pany, że wygrywamy ten mecz. Jednak, kurwa, małpiszony są dobre, kurwa, w tych na górkach.
No.
Ej, okulary nam dorobili. Chyba wcześniej na tym skinie nie było tych gogli takich.
Nie no, były, były.
Były.
Były. Tak.
Medyk. Patolog polowy. Cichy zabójca. Mistrz przetrwania. Gdy upada, ponownie staje na nogi. <laughs> O kurwa, to, to akurat dobre.
No.
<laughs> Ja.
No nie no, ale największą robotę w tej grze to zrobiły te skiny. <clears throat> Ja wam mówię.
No.